Siemaneczko, siemaneczko. Takie właśnie życie jest w Irlandii. Jesień. Wszędzie jesień. W Irlandii też. Hmm. A ja pracuję. Zobaczcie, osiedla w Irlandii. Widzicie? No. Takie to są osiedla. Cisza, spokój. Dzisiaj mamy piątek. Nie wiem, który nawet dzisiaj jest. Ale życie w Irlandii. Vlog z Irlandii. Widzicie? To też jesień piękna. Nie wiem, czy będzie mnie słychać. Bo tak z partyzanta nagrywam. <laughs> No. Ale elegancko. No, a ja muszę jechać tam, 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 tam. Daleko nie jest, dookoła muszę jechać. No dobra, tak nagrywam. Po prostu z partyzanta tak nagrywam. No, dobra. Pozdrawiam wszystkich ogółem. <laughs>